Halo, dzień dobry, z tej strony janosik300 i mamy 37 odcinek serii Stronk Battel. Tym razem pierwszy raz 11 tier na kanale Black Rock, którym gra Diru Marcellofamily. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I komentować będzie razem ze mną wojownik345. Dzień dobry.
Siemano.
Także tutaj bez przedłużania 3, 2, 1, start. Bitewka sobie leci. Tutaj masz fioletowy dosyłacz, fioletowa wentylacja i to jest ulepszone turbo, tak?
To nie jest turbo.
Eksperymentalne.
To nie jest turbo.
Aha, to jest to docelowanie.
To jest do celowania, tak stabilizacja i wszystko inne tak.
Aha, dobra. Ja nie używam to. Nie pamiętam, jak to tam wygląda, tylko hapeki.
Bez HP-ków gram.
A tutaj linia Żyda.
Dokładnie.
I jedenastki i dziesiątki.
Tak, i bardzo heavykowo też, nie? Tylko jedna arta, więc w sumie fajnie. Aż cztery czołgi średnie, bez lightów też.
Tak, tak. Bez TD-ków zbytnio.
No, często te bitwy, gdy tu jest dużo niszczycieli i jakieś tam lighty się pojawią, no to dosyć statyczna jest ta prawa strona, a tutaj chyba w większości będzie to miasto, nie?
Dużo HP w bitwie, 35 tysięcy do 34.
No tak, jest gdzie robić, jest na czym robić to HP. No i pierwsza jedenastka na kanale, nie?
Tak, także
I
Tak jak
zobaczymy, co tutaj
to jaka?
mówiłeś.
porobisz. I to jeszcze
I to chyba najlepsza jedenastka.
Pierwszy przeciwnik.
jedenastka za misję.
No i pierwszą peskę już dał.
No tak, taki jest fajny punkcik do przebijania.
No i to w jakie miejsce? No.
Niesamowite.
Można robić sobie Black Rocka w ten sposób łatwo.
I tutaj masz totalną, potężną ilość hitów, aż 40, chyba 6 tam na początku bitwy miałeś.
Tak, ja tylko na hita gram. Nie wiem, te APC-ry po prostu są, po prostu żeby były w razie czego.
A to tak na tym czołgu, czy ogólnie tak masz?
No to jak typowe.
Nie, na tym czołgu akurat tak. Bo i tak.
Bo często te cerki jednak przyjemniejsze do strzelania mi się wydają.
Jak gram Black Rockiem, to na dosyć na bliskie odległości i to jest przeciwko ciężkim czołgom, to ważna jest penetracja.
Ależ teraz garnek.
335 peny, a na APC, żeby było 283.
Dokładnie. Te penetracja czasem nie wystarcza.
Tak, i tutaj przed chwilą widzieliśmy to niesamowitą zdolność specjalną, czyli tam
O. Oje.
Dokładnie.
przebił dwa razy z rzędu, tak? No i ten pocisk chyba po pół sekundy jakoś wystrzelił po raz kolejny.
Tu się zdenerwowałem, bo mnie spenetrował.
A tutaj nie sprawdziłem. Fail był z mojej strony. Przez półtorej minuty widzieliśmy wyniki bitwy. Haha. Trudno.
Aha, no to a teraz już widzimy normalnie, tak?
Tak, widzimy bitwę. Przełączyłem.
Tak. To już wiadomo
No trudno.
Jeszcze raz.
jak się zakończy.
Trudno. Był ten,
Jeszcze raz.
Yeah.
jak to się mówi, audiobook.
Spoiler. <laughs>
Czyli cofamy.
Nie. Lecimy.
Nie cofamy, lecimy. <laughs> Już za późno.
Aha.
Z wpadką na nagraniu.
Ale Street zginął po drugiej stronie.
Ważne, że sprawdziłem.
No, bo tak to
Ojej.
A, dzięki temu tajemniczy weak spot nie jest znany.
byśmy musieli jeszcze więcej opisywać, co się dzieje, nie? Nie jest znany, nikt teraz dalej nie wie o jego
Oho.
O.
istnieniu.
Ukryłem. Niechcący.
Specjalną umiejętność oczywiście.
Chyba że powtórzysz.
STK2 to ten nowy 11 tier, nie? Który wszedł
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
teraz ostatnio.
Uważam, że bardzo mocny.
To jest Japoniec, tak? To jest po typie 7.1?
Tak.
Dobrze kojarzę?
Tak, tak.
O, typ 5 Heavy ci tutaj wyjechał perfekcyjnie. W ogóle ten czołg ma 335 peny na goldzie.
Tak.
Czy to jest wystarczająco na tych 11 tierach?
Średnio, ale muszę przyznać, że na początku nie jest tyle, nie ma tak dużo penetracji. To już jest...
Aha, czyli to jest okej.
Nie mam na maksa te wszystkich tych, Boże Święty, jak to tam się nazywa?
Ulepszeń tych na 11 tierowych, tak.
Ulepszeń tych całych. No, ona tam wzmacnia tą penetrację.
No jak na razie dosyć statyczna ta bitwa, tak się strzelasz po tych garnkach. Raz ci typ 5 Heavy wyjechał, chyba myślał, że jesteś streamerem, bo tak bokiem wyjechał. Teraz tam próbuję o, teraz <laughs>
Nie wiem. W
Mówisz?
bardzo ładnie wkleił.
ogóle to jakby ja nie rozumiem gdzie. To jest, aha, jest, tam jest ruch, dobra.
Przez gruz.
No.
Tam, no, tam mógł sobie znaleźć tam przestrzał, ty miałeś ciężko akurat.
Ale masakra.
Albo nie zauważyłeś może jakiegoś piksela. No ale tak już
Może z twojej strony nie widać, z jego bardziej.
tak mogłoby być. A tu zmieniłeś pozycję, trochę zaryzykowałeś, bo ktoś jednak mógł tam stać i pikować, ale
Tak to w tej grze.
Nie, bo patrzyłem na minimapę.
podjechałeś.
Nie, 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 nie. Nikt by tam nie piknął.
W sensie wydaje mi się, że mógł piknąć jakoś tak, wiesz, po timingu bardziej niż tak, to wtedy byś nie mógł tego skontrować.
Uszak dobity.
No, ten 11 tier kolejny zresztą, bo tu dużo 11 tierów w tej bitwie. No i Black Rock przeciwnika, tak się trochę wystawił.
Tak. Zdupczył tym Black Rockiem.
Troszeczkę tak.
Teraz będzie ciekawie.
O!
O kurcze!
O,
<laughs>
A to zboostowało damage o
bum. Dokładnie.
No tak, to teraz lecimy do góry strasznie, ale jeszcze 7, to
2327.
Ten type to normalnie chyba ustawka.
mimo takich potężnych strzałów, jak przed chwilą, to jednak ta bitwa nie wygląda wcale ciekawie. Jest to 4-7, 5k straty HP.
Nie.
Zamknięci jesteście, bo tam jesteście puszowani od tej górnej części mapy. Zaraz tylko wy zostaniecie w sumie na tej minimapie z tych widocznych czołgów, ale chyba ten typ 5 Heavy, w sensie ten czołg będzie dobry do strzelania takich amoraków, bo od razu będziecie mieli podwójny damage na przyrządy, nie?
Tak, nie zdąży naprawić sobie Amoraka, co nie?
W sensie na... Tak. Nie zdąży się ten amorak regenerować, nie? Tak jak to jest z modułami.
Tak.
Mhm.
To tak trochę jak z TVP-kiem, że nieraz na natarciach się wyjeżdża, no i takie 277 czy coś tam łamało, tak? Bo pierwszy się dawało w Amoraka i później ten szybkość przeładowania jest taki mały, ten inner clip, że można zrobić więcej z tym, nie?
Tak, tak.
Zauważalnie więcej nawet. Ale to już 5-9, 4K straty HP dalej, niby troszkę odrobiliście, ale to czołgowo dobrze nie wygląda. A tutaj dalej grasz w sumie w tym samym raczej miejscu i nie decydujesz się na jakieś wyjazdy, jakieś inne walki.
<clears throat>
O, tutaj ładnie ci wkleił bardzo. Ty niestety no troszkę mało farta chyba, albo tam źle pocelowałeś.
No, ta pestka była bardzo kluczowa i no, szkoda, że to nie weszło. Bardzo szkoda.
Pewnie później się dowiemy, czemu tak było.
Powinno wejść.
Dobrze, że już wszyscy mogą widzieć, co się dzieje w bitwie oczywiście.
Nie uprzedzajmy faktów.
Tak. Zamknięci jesteście troszkę, ale no właśnie ta bitwa jest też taka, że niby przegrana, tam minus 6000, ale ty dalej masz potencjał, żeby coś tu zrobić.
No, kolejny frag.
I ponownie sobie załadowałeś tutaj podwójny pocisk.
Tak. Dokładnie.
Ten czołg strzela w ogóle po 430, nie? Ale ogólnie te 11 tiery, tak?
400, 4, nie, 430, tak, dokładnie.
Nie, nie wiem.
Myślałem, że 440.
Tak, czyli w sumie mniej niż niektóre dziesiątki tego typu, w sensie na przykład Chaff czy coś tego typu. No wiadomo, że ma te podwójne pestki, ale chodzi mi o to, że te czołgi 11 poziomu nie są jakieś super lepsze, żeby one miały jakieś potężnie lepsze damage czy coś od dziesiątek tak naprawdę. Tak
I to są
Nie.
ogólnie.
takie bardziej 10,5.
No to jest takie... Wydaje mi się, że ludzie mogli się spodziewać czegoś więcej mimo wszystko.
Tak,
No.
Tak zawsze zapowiadano i w ogóle, ale może będą tiery 12, które jeszcze coś bardziej to odmienią.
większość tak się spodziewała.
A tu <laughs> przyjeżdża Street, zostajesz sam na 7 czołgów, tak? Dobrze liczę.
Dokładnie. Teraz w ogóle street.
Ha. Kran.
A i koniec.
No.
O, już.
Kran tutaj dokończył.
I kran, masakra.
Andrzej 1980. Podłoga 09 ze września jeszcze.
Czyli no nawet 9000 nie dało wygranej tak naprawdę.
Mój wrześń. No, nie dało radę. Nie,
Tak.
Może
Także
nie dało.
jakbyś tam jakoś...
porobiłeś swoje, ale za mało. Więc teraz przejdźmy
Tak,
Za mało.
znowu do wyników. Bo nie byliśmy tutaj jeszcze, to nikt nie widział.
A, to... No tak.
Więc mamy te 992. Duży koliber to dało.
Drużyna się w ogóle nie postarała.
Tak, widzimy tutaj w damage'u no typ 3600, 2400 T57, a reszta poniżej 2000, Street 0.
Ten Street zginął w ogóle w pierwszej minucie bitwy albo drugiej i to tak mogliśmy powiedzieć jeszcze w ramach podcastu na początku, bo on
Tak.
Aha, to on jeszcze poza bitwą tutaj sobie umorę.
się wywalił dosyć szybko. Tak, tak. <laughs> On stanął w krzaku tam na zielonym i po prostu wyparował i to była cała jego udział w bitwie.
Sądzę, że jakby była bitwa, to i tak bym nie zauważył, że był Street w bitwie.
Możliwe.
Bo tego są Streety, żeby ich nie widzieć. No. U przeciwnika aż tyle damage'a nie było.
No ale jeszcze... Ale było bardziej tak równoważnie chyba rozłożone, tak.
Black Rock ich też zrobił do 4300. Tak, z racji tego, że po prostu oni wybijali dirowych sojuszników, no to więcej osób mogło brać udział w bitwie i dlatego tyle porobili.
Tak, a Dir strzelał po prostu.
Tak.
No ja uważam, że był większy tam potencjał na tą bitwę.
Ale też
Pod koniec się troszeczkę zdenerwowałem, bo ta 140 mi dała tak strzał, nie spodziewałem się tego kompletnie. No i że Street całkowicie niewykryty przez całą bitwę nagle mi wyjechał też na dupę. Z każdej strony mogłem... Popełniłem taki błąd, że zostałem w tym miejscu ciągle. Mogłem ruszyć dupcie, za przeproszeniem.
no ja bym tak zaryzykował takie stwierdzenie, że ty tak no, farmiłeś i stałeś w tym jednym miejscu, zabrałeś trochę tych pestek tak losowo, w sensie na przykład ten typ 5 heavy czy coś, których pewnie no mogłeś uniknąć.
No.
Trochę tam nie farta, bo też tak dziwnie wchodziły te pestki przeciwnikom. No ale też cały czas to samo miejsce, nie? Może jakbyś ty porotował tam na górę mapy troszkę, tam gdzie twoi, wiesz, ginęli, gdy ty tam po tym jak strzeliłeś w typa 5 heavy, jakoś rotnął do góry może, gdzieś tam zatrzymał, nie?
Tak. Ale tak szybko się to działo.
Ale no niestety to się nie wydarzyło.
No ale przecież nie będzie wykonywał pracy za całą drużynę, tak?
Ale i tak piękna bitwa. No musiałby zrobić wszystko, tak? Nie?
No
No jakby
No, a tutaj
tak.
był trzema Black Rockami, to by wygrał, tak?
zrobił swoją część, a I przez to, że sojusznicy nie zrobili swojej części, no to nafarmił trochę więcej damage'a. No ale bitwa, jak to się mówi przysłowiowo, w pizdę.
Dokładnie. I właśnie o tym mowa, o tym strzale do Black Rocka, że powinien przebić, a nie przebił, no i nie osiągnąłem 10 tysięcy,
Ale i tak mega ładna, nie?
No ale zobacz, ile na początku też tego Black Rocka przeciwnika dałeś, też pechę.
tak?
Bo ten weak spot na szczęście ukryty
No tak.
No nikt nie wie go o nim, bardzo dobrze.
jest bardzo mały.
Jest mały, ale naprawdę na bliskiej odległości przebijasz go prawie zawsze.
A ten typ 5 heavy też fajnie, że wysadzony, to też dużo dało na
Tak, to
Tak.
pewno.
dało 2300 damage'a, tak, że byłoby mniej. No ale nafarmiłeś, bo miałeś okazję.
Dokładnie.
A w ogóle to jest twój rekord damage'u, czy było kiedyś lepszy?
Nie, ja mam rekord ponad 12 tysięcy.
Aha, okej. No to troszkę brakło.
No. Także jak widać, Szymon robi więcej. Obecnie na czołgach.
Jeszcze poczekajmy, jeszcze poczekajmy.
A czyli tutaj już jakaś rywalizacja chyba jest ukryta w rodzinie.
Oczywiście, oczywiście. Ja muszę być znowu najlepszy pod względem damage'a w klanie.
Dobrze.
Nie może być tak.
A w tym momencie Szymon, tak? Tam ile on zrobił wtedy?
Nie, on robił 11, ale jakby to
A.
11. W ostatnim czasie?
dawno Diru zrobił te 12.
Aha, czyli recent, tak?
No, szczególnie, że Szymon wczoraj zrobił kolejną jedenastkę na onslaughcie.
Ale ktoś osiągnął więcej damage'a oprócz mnie, że więcej? Niż te 12 tysięcy przekroczył? Chyba mi się nie wydaje.
W klanie?
Albo? No.
Ogólnie w klanie mi się wydaje, że Justice miał tam dużo, ale chyba miał mniej, bo miał 11 na koncepcie. Na 12 tysięcy ciężko, ciężko, nie wiem, nie pamiętam w ostatnim czasie.
No my liczymy na większą powtarzalność Diru, nie? Żeby było co nagrywać.
No.
Oczywiście, nie ma problemu. Teraz prawie już wymaksowałem Black Rocka, więc...
No, Diru codziennie przychodzi do mnie z jakąś bitwą.
<laughs>
No.
No, a wszystkie?
Dzisiaj średnie na Black Rocku to mam 7 tysięcy.
Dużo bitew po prostu jest podobnych do tej, czyli farmisz, farmisz, farmisz i nic z tego nie wynika.
No niestety.
No także no. Ale to z racji tego, że to jest 11 tier i Black Rock, to nagraliśmy. Bo czemu nie? Dobre. Czy chcesz kogoś pozdrowić?
Nie dziękuję.
No, nikogo nie pozdrawia. To
Nie pozdrawiam nikogo.
No to my pozdrawimy całą rodzinę Marcellofamily tradycyjnie.
ja też go nie... Oprócz Dira.
Oprócz Dira, tak?
Tak, pozdrawiamy wszystkich oprócz Dira. Czyli siebie nawzajem też pozdrawiamy.
Oczywiście, że tak, pozdrawiam serdecznie, panie
<laughs>
Ale oprócz Dira.
Janosik. No tak.
Pozdrawiam panie wojowniku.
Dobrze.
Oprócz Dira. Wszystkich pozdrawiam z rodziny Marcello.
O, wiem, kogo mogę pozdrowić.
A już za późno, spaliłeś.
Kurde bele.
No trudno. <laughs> Zapamiętaj sobie przy kolejnym razie.
A.
Dobra, no to kończymy. Siemaneczko.
Żegnam.
Cześć.